Pan Dominik Dzierżanowski. Zapraszam pana.
Szanowni Państwo, wszystkie cztery wymienione wyżej projekty uważam za bardzo szkodliwe i niebezpieczne dla Polski. Przyjęcie któregokolwiek będzie skutkowało drastycznym wzrostem aborcji dokonywanych w naszym kraju. Życie ludzkie zaczyna się od chwili poczęcia. Mówi o tym nauka, biologia, medycyna. Aborcja jest zatem pozbawieniem życia istoty ludzkiej na jej najwcześniejszym etapie życia, kiedy jest najbardziej bezbronna i potrzebująca opieki. Dokonywane jest to przerażającymi i okrutnymi metodami, które powinny budzić zdecydowany sprzeciw każdego cywilizowanego człowieka. Dzieci są pozbawiane odżywiania w łonie swych matek i wydalane niczym odchody, albo rozrywane na strzępy za pomocą narzędzi chirurgicznych lub wysysane w kawałkach przez maszyny próżniowe przypominające odkurzacz, albo zabijane zastrzykiem z trucizną prosto w serce lub poddawane kilkudniowemu procesowi konania w żrącym roztworze stężonej soli. Wszystko to jest przeprowadzane bez żadnego znieczulenia, bez choćby odrobiny współczucia. Dość często zdarza się, że dzieci mimo wszystko przeżywają swoją aborcję. Gdyby były chciane, uznano by je za wcześniaki i ratowano, ale ponieważ są problemem do usunięcia, bezlitośnie się je dobija lub pozostawia, aby umarły w osamotnieniu po kilkugodzinnych męczarniach. To wszystko stanie się codziennością w polskich szpitalach, jeśli omawiane projekty ustaw wejdą w życie. Polacy staną się narodem barbarzyńców, którzy mordują własne dzieci. Chciałbym jeszcze wyrazić swoje oburzenie. Do zabrania głosu została zapisana moja córka, wymieniona przed chwilą i nawet była wyczytywana tutaj. Natomiast została wczoraj poinformowana, że nie, nie dostanie przepustki ze względu na niepełnoletność. Te przepisy będą budować jej przyszłość. Niektóre mają dotyczyć dzieci również niepełnoletnich i odebranie jej głosu uważam za wielce niesprawiedliwe. Jest to pozbawienie jej praw. Dziękuję bardzo.